Co mnie zmobilizowało do popełnienia tego filmu, to takie właśnie teksty. Ten sposób działania został już przetestowany, sprawdził się. Dajemy oficjalną wersję zdarzeń, a wszystkich, którzy ją w jakikolwiek sposób podważają, nazywamy foliarzami. Wróć ruskimi trollami, tudzież onucami. Tak, dostajemy informację, że kto wcześniej kwestionował sytuację związaną z pandemią, teraz wspiera Putina. No, muszę powiedzieć, że poczułem się wyciągnięty do tablicy przez ludzi, którzy pandemii nie kwestionowali, a teraz nagle nie przejmują się uciekinierami przed wojną z jednego z najmniej wyszczepionych krajów na świecie, a na pewno w Europie. I żeby nie było, nie stawiam tamy przed uchodźcami. Ale czemu o tym mówię? Bo widzę, że rodzi nam się dyktatura ekspertów. I to takich ekspertów jak z koziej dupy trąbka. Co oni nam próbują przekazać? To, że Putin zwariował i że przez to wybuchła wojna. No serio, posłuchajmy.
Panie ambasadorze, coraz więcej bardzo poważnych polityków na Zachodzie, bardzo poważnych komentatorów na Zachodzie i w Polsce mówi wprost: Putin oszalał.
No, mam pewną praktykę psychiatryczną, bo pracowałem w klinice psychiatrycznej.
Tak, wiem.
Słuchałem tego wystąpienia Putina, no i miałem też wrażenie, że to jest wystąpienie człowieka, który nie jest zrównoważony.
Taka próba racjonalizacji tego, co może zrobić Putin, jest według mnie troszkę skazana na porażkę, bo to nie jest człowiek kierujący się racjonalnymi przesłankami niestety.
To ryzyko, że mamy do czynienia z człowiekiem, który utracił kontakt z rzeczywistością, jest bardzo duże.
I to nie jest jednostkowy wykwit ćwierć intelektu. Mamy tego więcej, o wiele więcej. Mamy uwierzyć w narrację, w której Rosja jest zredukowana do osoby dyktatorka,
Małego gangstera, który próbuje straszyć świat.
któremu odwaliło na stare lata i postanowił się dowartościować, tworząc z niczego konflikt, który po zwycięstwie świetnie będzie wyglądał w jego resumé. Jeżeli coś się naszym ekspertom nie klei w przekazie, jest proste wytłumaczenie.
Putin oszalał.
Do tego dostajemy propagandę ukraińską, której nie chcę krytykować. Na wojnie każdy uprawia takową. Propagandę, według której Rosja przegrywa ten konflikt. Morale rośnie nie tylko u ukraińskich żołnierzy, ale i u nas w kraju.
Y me llama el cocinero. Risita, ¿qué? Ve por la paellera. Venga, que las dos de la tarde ya están aquí. Mira el bañador, en las chanclas. Todo despeinado porque no me dio tiempo nada ponerme las chanclas y el bañador. Voy a la playa, había subido la marea. Jesús.
¡Jesús! ¡Había subido la mar y encontré una paella!
Wizja ukatrupienia ruskiego niedźwiedzia rozpala umysły naszych komentatorów, którzy urabiają teraz opinię publiczną pod nowy rozdział w historii świata. To, co się teraz dzieje, to jest nic innego jak stręczenie nam, mam na myśli Europejczyków, zakupów wojennych. Ameryka odchodzi na Pacyfik i teraz to my mamy się bronić bez ich udziału. I okej, moim zdaniem i tak zbyt długo wszystko opierało się na armii wuja Sama. Rozbrojona Europa musi się znów uzbroić. Z tym nie zamierzam polemizować. Problem mam z tym, że akwizytorzy jadą na grzbiecie tego obrzydliwego stwora o imieniu wojna. Spójrzcie jeszcze raz na tweeta Jakuba Wiecha. Normalizacja stosunków nie wchodzi już w grę, rozumiecie? Mamy do końca świata żyć z mocarstwem atomowym, odgrodzonym od nas niedługo, być może już tylko rzeką. Mamy żyć w relacjach takich, powiedziałbym, okołowojennych. No chyba, że faktycznie Rosja jest słaba, potyka się o własne nogi.
Putin oszalał.
Teraz wystarczy już tylko pomóc mu się przewrócić.
Jacyś, jacyś dresiarze z przedmieść zdobyli, zdobyli czołg, <laughs> prawda?
Tak. Nie będzie już wojny, nie będzie pandemii, bo ofiarą wojny padł nie tylko Putin, ale też COVID dziewiętnaście. Kryzys, inflacja owszem zostaną, ale to przez Putina. Sami widzieliście. Co złego, to nie my. Tylko widzicie, New York Times też w trzydziestym dziewiątym informował o tym, że dzielni Polacy zatrzymali czołgi Hitlera. I tego się właśnie obawiam. Jesteśmy tuż obok tego całego zamieszania. I zaczynamy wierzyć w propagandę sukcesu. Pomagamy jak nikt. Wysyłamy swoją najlepszą broń na Ukrainę, w zamian bierzemy uchodźców. Więcej niż wszyscy inni razem wzięci. Rzecz w tym, że nikt tego nawet nie dostrzega. Mi nie chodzi o podziękowania, bo to są najmniej istotne. Mi chodzi o to, jak jesteśmy postrzegani. Polacy pozwolili sobie dorobić gębę z jednej strony drobnych cwaniaczków, z drugiej antysemitów, z trzeciej nieuznającego wspólnych wartości konia trojańskiego w murach Unii Europejskiej. O nas się dziś mówi albo źle, albo nie mówi się wcale. I biorąc to wszystko pod uwagę, czy my faktycznie powinniśmy wychodzić przed szereg? Ja nie mówię o wzorowaniu się na niemieckiej powściągliwości. Niemcy, którzy z łaską wysyłają na Ukrainę zepsuty sprzęt. Po prostu nie lećmy na tych resentymentach, że Poland first to fight. Bo od kilku stuleci Poland jest first to dostać kopac w dupas. My mamy mieć pod Rzeszowem punkt przerzutu broni do Ukrainy. Czy naprawdę w tym momencie jestem panikarzem, który insynuuje, że w taki hub może ruska rakieta pierdyknąć z łoskotem i że Ruscy w swoim mniemaniu nie będą mieli sobie nic do zarzucenia?
Wszak stamtąd szła broń, która zabijała synów mateczki Rosji. Jest taka książka, Ostatni powiernik pierścienia, autorstwa Kiryła Jeśkowa. Spojrzenie na wydarzenia spisane we Władcy Pierścieni, tym razem przez pryzmat tych złych. I może zanim będę kontynuował, wtrącę, że jeżeli wojna przyjdzie do nas, to ja jej wyjdę na spotkanie. Jak mi nie dadzą broni, to wyjdę ze swoim czarnoprochowcem. Tylko cholera, wolałbym nie musieć. Wolałbym nie musieć, a nie mam takiej pewności. Bo może się okazać, że jeszcze tydzień i Rosjanie, mimo że z problemami, to Ukrainę podbiją. Dlaczego wtedy nie mieliby sięgnąć po Polskę? Nam się wydaje, że będziemy się bronić, jak Ukraińcy. Nie będziemy. Mamy słabszą armię i mniej doświadczenia, które Ukraińcy zdobyli w ostatnich latach. My możemy paść w dwa dni. NATO nawet nie zdąży w tym czasie tyłka podnieść. A żeby wykurzyć stąd już zainstalowanych tu Rosjan, to się sojuszowi nawet nie będzie chciało podnosić. Weź teraz wytłumacz obywatelom, że idziemy się bić za tych antysemitów i homofobów, którzy mimo że po sąsiedzku nie pomogli Ukrainie. Widzicie, temat Ukrainy w NATO nie istniał. Nagle się pojawił, jak wyciągnięty królik z kapelusza. I Ukraina stoi w ogniu. Dlaczego?
Putin oszalał.
No nie, właśnie nie. Spójrzcie na tą mapkę, widzicie? czterysta pięćdziesiąt kilometrów w prostej linii. A teraz na te dwie. Oni tak to widzą. Posłuchajcie sami.
Так, серьезную озабоченность вызывает наращивание непосредственно у российских границ военной группировки США и НАТО. Нас крайне беспокоит, что вблизи России идет развертывание элементов глобальной ПРО США. Если эта инфраструктура будет двигаться дальше, если ракетные комплексы США и НАТО появятся на Украине, то их подлетное время до Москвы сократится до семи-десяти минут, а при размещении гиперзвукового оружия до пяти. Для нас это серьезнейший вызов, вызов нашей безопасности. Разумеется, как уже отмечал, в случае продолжения явно агрессивной линии западных коллег мы будем предпринимать адекватные ответные военно-технические меры. Хочу подчеркнуть, имеем на это полное право. Имеем полное право на действия, призванные обеспечить безопасность и суверенитет России. То, что сейчас происходит, та напряженность, которая складывается в Европе, это их вина.
Dlatego nie myślcie, że będzie tak, jak wmawiają nam niektórzy, że zaraz Putina ktoś odstrzeli, bo...
Putin oszalał.
Nie. To jest ich strategiczny punkt widzenia i nie chodzi teraz o to, żeby wychodzić w dywagacje, czy oni mają prawo czuć się zagrożeni, czy nie mają. Tylko o uznanie faktu, że tak właśnie uważają. Bo z tego wynika jedna rzecz. Oni się nie cofną, bo uważają, że nie mają dokąd. Bo uważają, że to jest dla nich kwestia egzystencjonalna. Tymczasem Ameryka, ta Ameryka, która wyciągnęła królika z kapelusza, raczkiem, boczkiem, wychodzi z podpalonej Europy, ale spokojnie, będzie wysyłać broń i gaz. Nie będzie tanio, ale czy bezpieczeństwo ma cenę?
Nie weszliśmy jeszcze, jak to mówią eksperci, w fazę kinetyczną tej wojny. Jak wejdziemy w tą fazę, to przysięgam, że zamknę mordę i pójdę walczyć. Ale póki co uważam, że jest jeszcze czas na stawianie sobie pewnych pytań. Czy my na pewno chcemy wojny z Rosją? Bo wejdziemy w nią jako pierwsi po Ukrainie i żeby się nie okazało, że jako ostatni.